Dzisiaj znowu pracę przy Zetorku. Tutaj bieżnik jest super, prawie jak nowy. Tyle, że są to opony oryginalne od niego, prawdopodobnie z tego też 59 roku. No i niestety już nie przetrwały tego czasu.
Tutaj na dole już jest rozerwane do połowy, bardzo się rozchodzi. Jest wsadzony drugi kawałek opony do środka i skręcony śrubami gdzieś tu i tu.
Jakieś obciążenie na podnośnik, to myślę, że żeby ta opona nie wytrzymała. Z lewą jest troszkę lepiej, ale wcale nie bardzo. No i te po prostu się trafiły bardzo blisko mnie, bo tam parę wsi obok. Micheliny 9,5 na 36, a oryginalne są 9 na 36. Szerokościowo są takie same. Te nowe są niższe, jak widzicie. Tutaj 10 cm cała opona jest niższa. Wiadomo, tamte by były lepsze, ale są już w takim stanie, że no niestety nic nie poradzę. Pewnie uciąg tam w ziemi też będzie miała trochę mniejszy, bo się mniej rozłoży niż ta stara, ale co najgorsze to, że jest niższa. Mniejszy obwód, czyli stracę na prędkości maksymalnej. Moja pozycja w nocnych wyścigach traktorów może trochę spaść. No ale trudno. Jak widać, jest tutaj poziom. No poziomu nie ma, ale wychodzi na to, że tył jest nawet niżej. Zobaczymy, jak bardzo się to zmieni, jak zmienię z tyłu koła. Wsadzony już jest drugi kawałek opony, tak żeby skręcony śrubami, tak żeby tam już się rozchodziła ta opona po prostu. Więc trzymał tylko dlatego, że dętkę wymieniłem, jak wyprowadzałem wtedy z szopy, to ta niestety stara nie wytrzymała, więc starą rozciąłem tak, żeby wsadzić nową w starą, więc tutaj podwójna dętka była. No i teraz przezakładam i zrobię to samo, nie? Smaruję smarem rant i zakładam nową oponę, zobaczymy, jak będzie leżeć. Odstaje rant od opony, ona tam weszła na schodek, ale opona ma niższy rant niż tutaj felga. No i powiedzcie mi, jakim cudem obydwie opony są R36? Jedne są jakieś stare czechosłowackie cale, a te są normalne cale. No i co, już napompowana jest. Zetorek stoi na kole. Ten rant, no niestety, no, wystawać będzie. Więc zostaje teraz druga opona do zmiany. To już będę nagrywał. No trochę różnicę widać, że nowe są mniejsze. No i co? Zetorek już stoi na nowych oponkach. Tu jeszcze taki sportowy smaczek dodałem. Napisy na biało.
Michelin.
Na pewno minimum dwa konie doszło do mocy. No i co? No to opony są niższe. Ten rant tutaj trochę odstaje. No i mu trochę dupa oklapła. Teraz wygląda jak taki uciekający pies z podkulonym ogonem.
No troszkę widać, że go pochyliło, ale nie jest to aż taka różnica, żeby mu to zaszkodziło.
Żeby jakieś tam miał problemy z poziomem oleju czy coś, no aż tyle nie opadł. Mógłbym niby z przodu też zmienić na jakieś niższe opony, ale na razie to zostawiam. Planowałem go odpalić dzisiaj, wyjechać nim na chwilę, wyciągnąć taką przyczepkę z krzaków, która akurat by do niego była. No ale śnieg dzisiaj pada. Zimno wieje, pada śnieg, więc odpuszczam. Więc musimy to przełożyć na kolejny odcinek. Także to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i do kolejnego. Trzymajcie się, cześć.